Znaczy nie, no to już się przekulnął. A ja tak, ja bokiem, no. <laughs> Słuchajcie, no, o, dobrze. Dobrze. Yy, słuchajcie, ale to jeszcze nie teraz. Nie przy przejściu. No. Słuchajcie, robimy dwa razy do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Słuchajcie, musicie do siebie, bo wy w jedną stronę idziecie. Raz, dwa, no, no dalej. Raz. Do siebie, no. Raz, dwa, o, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Dobra, stop. I teraz robimy to przejście, tak? Partnerki przodem na miejsce partnerów i odwrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, nie ma jeszcze zmiany. O, nie za szybko? Już ci się jeden znudził? W tańcu? <laughs> Dobra, słuchajcie, pojedyncze zbliżenie.